To ty?
Robert Lewandowski!
Witajcie, tutaj Kamcio i uwaga, najważniejsze ogłoszenie tego filmu. Tutaj widzicie mojego Instagrama. Jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz ode mnie spam lajków na profilu, więc warto, wpadaj, będziesz na bieżąco z nowościami, no i oczywiście dostaniesz ode mnie lajki w formie podziękowania. Moi drodzy, bardzo entuzjastycznie przyjęliście ten poprzedni odcinek, bardzo się cieszę. Już niedługo kolejna część z udawania raperów na ome, jednak dzisiaj, no najpopularniejszy Polak obecnie. Człowiek, którego rozpozna każda osoba na świecie, prawdopodobnie nie będąca stricte miłośnikiem sportu, a tym bardziej piłki nożnej. Robert Lewandowski. Zostaw łapkę w górę, a w komentarzu napisz, jaka bramka Roberta Lewandowskiego ci się najbardziej podoba. O, i to będzie fajne. Już niedługo mam nadzieję, że pobiję rekord Gerda Millera. No i oczywiście subskrybuj kanał, żebyś nie przegapił kolejnych odcinków. Zapraszam do oglądania.
Okay.
O, Robercik, co tam?
Taki fragment Pojezierza Mazurskiego. Jest to jezioro Hańcza. Zobaczcie, jakie malutkie. Jest najgłębszym jeziorem.
Widzicie, na lekcji geografii można spotkać Roberta Lewandowskiego. Tego chyba jeszcze nie było.
Co jest Robert Lewandowski? <laughs>
O to chodzi, że mam być kołdrą. Hejo! Hejo!
Kurwa, myślałam, że to Robert Lewandowski, ja <laughs> Oj, zobacz.
Kurde, ale takie reakcje są świetne, jak właśnie się śmieją. To jest mega fajne, że nie nabierają się, ale się śmieją, że ktoś robi im taki psikus. Wiecie, o co chodzi. No, dla mnie to jest mega pozytywna reakcja.
Zajebisty.
Sen. O, siema Robert. <laughs> Siema. Hello.
Co tu się stało? Już chciał wyzywać, a zobaczył swojego idola prawdopodobnie i przestał.
What? Dobry.
I widzicie teraz, jak zmieniłem podejście tego młodego człowieka do obcych ludzi na ome.
Nie wiem.
O,
Ten.
To jesteś ty?
Tak, to jest. Hej.
To jesteś ty?
Ja pierdzielę.
I jeszcze takie szybkie ogłoszenie. Mam konto na Instagramie, na którym piszę z widzami. Właśnie teraz wyświetla wam się na ekranie konto Kamciotelli. Jeśli tam do mnie napiszesz, to odpiszę ci. No. Pogłębiamy relacje, że tak powiem. Wpadaj.
O, Robert! To ty? Ale fajnie gość filmiki podkłada, ideolo.
Ale fake.
Dobra, ja pierdzielę, bo to jest fake.
Gość jest tak długi, że no. O siema, Robert Lewandowski! Golisz na piłkę? Zaraz będzie jumpscare. Nawet nie patrz.
Lewandowski! Ja Lewandowski!
<laughs> Robert Lewandowski, normalnie.
Uwaga, tak jak mówiłem, jeśli będzie 1500 lajków pod tym filmem i będziecie chcieli drugą część udawania Roberta Lewandowskiego na OME, prawdopodobnie Niemców będziemy prankować Robertem Lewandowskim, bo w Niemczech wiadomo, Lewy jest no tak samo znany. Wiadomo, że tą największą karierę robi właśnie w niemieckich klubach, tak jak w BVB oraz w Bayernie. Więc tutaj macie lekki zalążek tego, czego możecie się spodziewać.
Lewandowski! Der allerecht, ten prawdziwy.
Robert Lewandowski! So verarsche.
Wow.
No i moi drodzy, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, żebyście nie przegapili kolejnych filmów. No i oczywiście mój Instagram, na którym wszystko się dzieje. Jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam lajków na profilu. Wszystko, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.